I ponieważ bardzo często mi ludzie mówili, że jak pan tam będzie w tych Staroźrebach jeszcze, to że pan pozdrowił tych ludzi, bo wspaniale, że to właśnie doprowadzili do pewnego porządku, to ja tutaj dzisiaj właściwie na chwilę tylko, bo za, za sekundę dosłownie muszę jechać, za parę minut muszę jechać powrotem do Warszawy, ale chcę przekazać wam właśnie pozdrowienia z całego kraju. Naprawdę nie, ma, nie macie pojęcia, jak wielu ludziom to dodało odwagi, żeby załatwiać swoje sprawy. I to nie tylko chodzi o, o, o księdza tego czy innego proboszcza, chociaż często, ale także właśnie komornicy i jakieś inne osoby, które y, funkcjonowały w jakichś miejscowościach ponad prawem, czy ponad jakby y, y, regułami, nie patrząc na dobro ludzi, no to w tych wszystkich miejscowościach ludzie się obudzili i po prostu proponują różnego rodzaju działania. My tych interwencji mamy bardzo dużo i zapewniam, że my tej sprawy nie odpuścimy. To jest to sprawa oczywiście e, tylko mały kawałek naszego trudnego życia w Polsce, ale rzeczywiście pogrzeby powinny być za darmo, ludzie nie powinni płacić tak ogromnych opłat jak w tej chwili i że zarządzanie cmentarzami powinno być przez gminę, niezależnie od tego, czy ktoś jest wierzący, czy niewierzący i tak dalej, powinien być pochowany z takim samym szacunkiem. Stąd też te zmiany ja będę w Sejmie proponował i jestem pewien, że wiele z tych zmian w życie wejdzie. Ale chcę też Państwu powiedzieć, że jak Polska długa i szeroka, ludzie przede wszystkim potrzebują pracy. Potrzebują pracy i najważniejszym zadaniem, jakie dzisiaj w Polsce jest, i to wszystko jedno, kto wygra te wybory, to jest doprowadzić do tego, żebyśmy mieli inną politykę gospodarczą. W dużo większym stopniu opartą o tworzenie miejsc pracy i podwyższanie wynagrodzeń. Polacy zarabiają dzisiaj połowę tego, co, co w Niemczech, średnia pensja, a najczęściej wypłacane wynagrodzenie w naszym kraju to jedna trzecia tego, co się płaci w Niemczech. Więc to jest naprawdę ogromna sprawa do zrobienia. Prąd w Polsce jest dwa razy droższy niż prąd w Unii Europejskiej, średnia. Opłaty te na ubezpieczenia społeczne, zusowskie, no to są opłaty droższe niż w Anglii, droższe niż w Słowacji, droższe niż na Litwie. To są realne problemy, z których trzeba Polskę wydźwignąć. I Polska bardzo potrzebuje tego, żebyśmy postawili w tej chwili na budowanie przemysłu od nowa. Jest ogromna liczba pieniędzy w bankach, które niestety leżą na lokatach, zamiast być inwestowane w gospodarkę, w miejsca pracy. Tu trzeba e, e, przede wszystkim wielkiej zmiany w Polsce. Innej polityki gospodarczej, nie tylko e, opartej właśnie o niskie ceny, niskie płace i eksport, ale o rozwój rynku wewnętrznego w naszym kraju. I to musi obejmować i zmiany w systemie emerytalnym, czyli z zusem trzeba zrobić porządek, i obniżenie cen energii w perspektywie kilku lat, i zwiększenie kwoty wolnej od podatku. Co to jest, że w Polsce można zarobić tylko trzy tysiące złotych rocznie, nie płacąc podatku? trzy tysiące złotych rocznie. A jak sam rząd wylicza, żeby nie umrzeć z głodu, trzeba sześć tysięcy zarobić rocznie. Nie umrzeć z głodu, tu o żadnych luksusach nie mówimy. W Wielkiej Brytanii kwota wolna od podatku jest dwadzieścia razy większa niż w Polsce. dwadzieścia razy.
Średnia w Unii Europejskiej dziesięć razy więcej niż w Polsce. To trzeba zmienić. Ludzie muszą mieć trochę więcej pieniędzy, bo te pieniądze wrócą z powrotem do, do rządu, do budżetu, bo ludzie za te pieniądze przecież kupią produkty, od których firmy płacą podatki. Rząd się boi zwiększenia tej kwoty wolnej od podatku, bo czternaście miliardów to będzie kosztowało, skąd wziąć te pieniądze w budżecie. Ale te pieniądze nie znikają. One za parę miesięcy, a najpóźniej za parę lat wracają z powrotem do budżetu, bo nakręcają od nowa koniunkturę. To są zasadnicze zmiany, które w Polsce muszą być dokonane. Nie tylko te, bo wie wiele, ale te sprawy gospodarcze są fundamentalne. I chociaż nas tutaj połączyła sprawa księdza proboszcza, to ja chcę Państwu powiedzieć, tak, państwo polskie powinno być świeckie, ale przede wszystkim państwo powinno prowadzić inną politykę gospodarczą. Ja jestem przedsiębiorcą, przez dwadzieścia lat budowałem fabryki, zatrudniałem ludzi, zmagałem się z biurokracją w Polsce. Wiem, co trzeba zrobić, żeby w Polsce powstawały miejsca pracy. To mnie w zasadniczy sposób różni i od Komorowskiego, i od wszystkich innych kandydatów na urząd prezydencki, bo to są ludzie, którzy nie zarabiali pieniędzy, nie budowali fabryk, nie tworzyli miejsc pracy, żyją od zawsze z polityki. Na polityce się znają o tyle, żeby się utrzymać w kolejnych wyborach, a nie żeby dokonywać realnych zmian. I to jest właśnie coś, co chciałbym Państwu za wszelką cenę też dzisiaj przekazać. A więc dziękując jeszcze raz za Waszą odwagę, obiecać Wam, że będę przez następne miesiące tę nową politykę gospodarczą w Polsce promował i jestem pewien, że wcześniej czy później ludzie w Polsce zechcą tego typu zmiany. I ta zmiana jest nam wszystkim bardzo potrzebna. Dziękuję, zapraszam tutaj na ten taki skromny poczęstunek. Z góry przepraszając, że za kilkanaście minut będę musiał wyjechać, bo mam dzisiaj jeszcze występ w telewizji i, i w, internet, w internetowym programie, ale y, bardzo serdecznie dziękuję z całego serca za to, co Państwo tutaj zrobiliście i Was nie zostawię. Gdyby się cokolwiek działo niepokojącego, proszę o tym mówić. Będziemy tu przyjeżdżali, będziemy interweniowali do skutku, aż do szczęśliwego, ostatecznego zakończenia. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego.